W Polsce występują trzy odmiany bzu dziko rosnącego. Jest to oczywiście bez czarny, jest to bez koralowy oraz bez hebd. Bez czarny ma bardzo charakterystyczny zapach i nie da się go z niczym pomylić. Natomiast bez koralowy ma czerwone owoce, zupełnie innej barwy niż bzu czarnego. Natomiast bez hebd ma ten sam kolor owoców, ale owoce są skierowane do góry. I jest to w zasadzie mniejsza roślina niż bez, ponieważ jest byliną, a bez jest krzewem. Powodzenia! Mam nadzieję, że odnajdziecie i skorzystacie z przepisów na bez, na konfitury z bzu czarnego oraz na lemoniady i syropy z